Cześć!
Hej, tu Loverowi, czyli Daniel i Ola.
Dzisiaj w nowej formie, w formie podcastu, podczas którego chcielibyśmy opowiedzieć Wam o naszych wspomnieniach, o naszych przygodach, o naszych spostrzeżeniach na temat wypraw rowerowych, na temat podróży i na temat noclegów, biwaków, a w dzisiejszym odcinku na temat noclegów właśnie na dziko. To taka forma troszeczkę ryzykowna, bo chcielibyśmy wszystko nagrać na raz, bez żadnych cięć, więc trzymajcie za nas kciuki i wybaczcie nam za lekki stres, bo to nasz pierwszy raz.
Jak będzie jakieś zająknięcie albo jakieś przyjęzyczenie, to z góry przepraszamy, ale zaczynając chcemy opowiedzieć Wam właśnie o biwakowaniu na dziko, o noclegach na dziko. Dlaczego to lubimy, dlaczego to robimy?
No i mi się nasuwa na pierwszą myśl to, że dzięki temu, że właśnie wybieramy ten sposób na spędzenie nocy, to mamy super bliski kontakt z naturą, z przyrodą, wiesz. Jak ja sobie myślę i wspominam o nasze biwaki na dziko, no to oczywiście czasem jest niewygodnie, oczywiście czasem nie wszystko jest tak, jakbyśmy chcieli, ale mamy mnóstwo plusów takiego biwakowania. Po pierwsze, śpiew ptaków, no może banał, ale ja uwielbiam wstawać rano, gdy te ptaszki, wiesz, docierają do mnie ze wszystkich stron, dźwięki. To jest nocleg niedaleko rzek, niedaleko jezior, wiesz, z takim super widokiem z rana. No to jest coś, no co nie da nam żaden hotel, żaden kemping nawet też nam tego nie da, chociaż kemping to taki półśrodek, ale my nie lubimy półśrodków.
Tak, ale ja myślę, że mówisz o tych plusach, a dużym jakby dla mnie plusem jest to, że kiedy jesteśmy na wyprawie rowerowej i jedziemy sobie tym naszym pięknym rumakiem rowerem, no to jedziemy, jedziemy i nie musimy planować tego, gdzie śpimy, na którym kempingu, czyli jedziemy z taką wolną głową, z wolnym takim stylem, że gdzie dojedziemy, tam na dobrą sprawę możemy się rozbić. Oczywiście musimy pamiętać o tym, żeby sobie kupić wodę do picia i coś do jedzenia, ale jakby nie musimy martwić się o to, że musimy tam nadrobić ileś kilometrów, żeby gdzieś dojechać do jakiejś miejscowości, do jakiegoś miasteczka, żeby gdzieś ten nocleg sobie wykupić. To jest duży plus.
Czyli co? Czujesz się wolna?
Jestem bardzo wolna podczas takich naszych podróży. W ogóle te nasze podróże są takie bardzo wolne, nie że powolne, tylko po prostu w takim fajnym stylu.
No taka niezależna się czujesz. A jeżeli dorzucisz do tego jeszcze kuchenkę gazową i jajecznicę gdzieś nad rzeką z rana, no to w ogóle jest bajka, co?
Tak, bajka, bajeczka, ale nie o tym.
<laughs>
Mówmy o tych noclegach na dziko i nie tylko.
Tak, no ale to już wiemy. Mamy niezależność, mamy naturę, mamy wolność, a konkret. Pamiętasz swój jakiś pierwszy nocleg na dziko może?
Pamiętam nasz pierwszy nocleg na dziko. Było to trochę czasu temu, bo ponad 4 lata. Pamiętam, że wybraliśmy się na taką krótką wycieczkę rowerową do Łapalic.
Dojechaliśmy do tych Łapalic bardzo, bardzo późno. Zamek zobaczyliśmy dopiero następnego dnia, ale zanim zobaczyliśmy zamek, to musieliśmy gdzieś przynocować. Mieliśmy namiot, bo chcieliśmy spać na kempingu, jednak jak dojechaliśmy tam już do jakiejś miejscowości, to pani krzyknęła taką cenę, że złapaliśmy się za głowę, bo zawołała chyba ponad 100 zł za rozbicie namiotu na trawniku i w sumie my byliśmy tam o 22, o 6 rano byśmy się jakoś zbierali, więc w ogóle nam się to nie kalkulowało.
Tak. No to co? No to krzoki.
Tak, to krzoki. Zaczęliśmy szukać tych krzoków. Oczywiście nie było wygodnie, oczywiście nie było łatwo, ale coś tam znaleźliśmy i było trochę śmiesznie, jak wstaliśmy, ponieważ te krzoki okazały się jakimś bagnistym terenem. Wychodząc z namiotów weszliśmy w błoto, wszystko było brudne, my byliśmy brudni, ale byliśmy chyba szczęśliwi. Szczęśliwi.
No zdecydowanie, zdecydowanie. No a ten zamek w Łapalicach, cóż to za zamek? Jeżeli nie wiecie, no to teraz szybko wpisujcie w Google zamek Łapalice i zabierajcie tam swoją drugą połówkę, bo warto.
Tak, a czy ty pamiętasz swój? Może nie nasz wspólny, a swój jakiś nocleg na dziko?
No ja pamiętam, zdecydowanie pamiętam. Oczywiście wiąże on się nierozerwalnie z wyprawą rowerową, z wyprawą, na którą wybrałem się z Mateuszem. Mateuszu Grucha, serdecznie cię z tej strony pozdrawiam. I było to na Litwie, było to niedaleko nad jeziorem, i tu uważaj, bo się możesz zadławić, Kupa. <laughs>
Nie, nie zadławię się, bo nie wiem, czy pamiętasz, ale spaliśmy kiedyś nad rzeką Kupą.
Ale to w Chorwacji.
Tak.
No widzisz, jak ten świat zbudowany, gdzie nie pojedziesz, tam możesz na kupę trafić. Hej! <laughs> W każdym razie. Było to nawet całkiem czyste jezioro. Na tyle czyste, że się wykąpaliśmy przed snem. Słuchaj, nawet zrobiliśmy sobie ognisko, nie? No w ogóle bajka, tylko kiełbasy były takie dziwne, wiesz, nie takie jakie w Polsce, podwawelska prawdziwa, tylko jakieś takie dziwne pasztetowe zawinięte w flak. No w ogóle masakra.
Próbuję sobie wyobrazić ten smak.
No nie przypomnij sobie, bo wiadomo, jak wiemy, ile lat jesteś wege, przypomnij?
<laughs> 14.
No to możesz już nie pamiętać, jak prawdziwa podwawelska smakuje.
Ale wyobrażam sobie, że smak musi być niezwykły.
No wspaniały. W każdym razie wyobraź sobie, że jesteśmy nad tą kupą, rozbijamy namiot, ale że to było niedaleko górki, na górce tak naprawdę, no to ten teren był bardzo, bardzo niekorzystny.
<laughs>
No i spadaliśmy przez całą noc jeden na drugiego, mało co nie spadliśmy w dół do tego jeziora. I tak wyglądał mój pierwszy nocleg na dziko. Chyba pierwszy, może coś było jeszcze wcześniej, o czym nie pamiętam, ale to mi zapadło na długo w pamięć.
Czyli był trochę niewygodny.
No niewygodny, niewygodny, ale czy ty pamiętasz nasz niewygodny nocleg na dziko w Rijece?
Tak, do tej pory mi go wypominasz, ponieważ to był nocleg, gdzie stwierdziłam, że nie trzeba pompować mat, bo przecież jest trawa, więc będzie miękko, rano się zwiniemy, więc po co się tam kłopotać i tą matę pompować. A jak rozłożyliśmy namiot, to okazało się, że ten namiot stoi na górce, więc wszyscy spadaliśmy z tych mat, wszyscy, cała nasza dwójka.
I nasz wyimaginowany przyjaciel huragan.
<laughs> Tak, i spadaliśmy z tych materacy, Daniel wstał, był obolały, niewyspany i wkurzony nami i powiedział, że pierwszy i ostatni raz nie napompowaliśmy mat.
<laughs> To prawda, to prawda. No dobra, a jak jesteśmy już w takich nie do końca fajnych klimatach, to czy pamiętasz, panie Aleksandro, swój najgorszy nocleg na dziko?
Najgorsze, ciężkie to jest pytanie, najgorsze. Myślę, że jeden z takich trudniejszych to był ten nocleg na dziko z bąkami bydlęcymi.
Z bąkami, z całym rojem bąków bydlęcych. Zarysuję wam historię. Jesteśmy na wyprawie rowerowej Eurobajka. Jeżeli nie oglądaliście, to wpadajcie na naszego YouTube'a, wpisując Eurobajka oczywiście. No i słuchajcie, jedziemy sobie przez Chorwację. Było gorąco, to jeszcze północna część Chorwacji, więc do Adriatyku mieliśmy całkiem sporo. Jedziemy, jedziemy, jedziemy i któregoś dnia chcieliśmy sobie zrobić spokojny dzień i rozbić namiot około godziny 18, odpocząć. Było bardzo gorąco, ponad 30 stopni wtedy około tej 18. Rozbijamy namiot.
Rozbijamy namiot, jesteśmy szczęśliwi, że możemy do niego wejść i odpocząć. Nawet jesteśmy umyci w butelce wody. No i przyleciał jeden ten bąk, zaczął tak dziwnie bzyczeć sobie nam nad uszami. No i tak, no nic sobie z niego nie zrobiliśmy w sumie, ale nagle przyleciał drugi, trzeci, czwarty i okazało się, że w ogóle gdzieś niedaleko jest jakiś ich ul, cały rój przyleciał, obsiadł nasz namiot, próbowały nam wejść do środka, jeden jeszcze ugryzł Daniela w nogę i noga mu spuchła i w ogóle katastrofa była i żeśmy tak siedzieli w tym namiocie do 22 chyba.
No tak, ale no schowaliśmy się, ale było gorąco, 30 stopni. Pamiętasz, no przecież my się rozebraliśmy prawie do naga. Jeżeli ktoś by w ogóle podszedł i zobaczył, że...
Byliśmy nadzy. <laughs> Na ręcznikach leżeliśmy.
No tak, i cali spoceni. Nie wiem, tam w namiocie mieliśmy z 40 plus stopni. Jak ja przypomnę sobie i pomyślę, że ktoś mógł podejść, podjechać do nas, zobaczyć, że my nago leżymy dookoła same bąki bydlęce. Nie, no w ogóle jakaś komedia. No ale no czekaliśmy, żeby te bąki sobie poszły. No i wyobraźcie sobie, że poszły.
Tak, zasnęły. O 22 zasnęły. No i okazało się też, że bardzo rano wstają, bo już około tam 5 pierwsze bąki zaczęły się zlatywać, ale my już zaczęliśmy w internecie sprawdzać, jak to z nimi sprawa wygląda. Dowiedzieliśmy się, że rano wstają, więc my też rano wstaliśmy i szybko uciekliśmy z tego miejsca i myślę, że to był jeden z takich nie najgorszych, ale jeden z trudniejszych noclegów.
A najgorszy nocleg, najtrudniejszy nocleg, to teraz patrzę ci w oczy i chciałbym ci przypomnieć na przykład nocleg w Austrii, gdy dojechaliśmy do tego austriackiego morskiego oka, które niby jest rajem dla płetwonurków, <laughs> ale tylko wiosną, do tego miejsca, gdzie dojechaliśmy bardzo późno, już wieczorem, i które okazało się parkiem narodowym. No aż tak nie chcemy ingerować w naturę, no i nie chcieliśmy rozbijać się w tym parku. Wróciliśmy, było już ciemno, była godzina gdzieś 23, No i nie mogliśmy znaleźć żadnego miejsca na nocleg. Pamiętasz?
Pamiętam to doskonale. Rozbijaliśmy namiot jakoś o 24 w ciemnościach. Mieliśmy lampki włączone małe, tak żeby nikt nas nie zobaczył. Rozbiliśmy namiot na jakimś konarze i jeszcze dodatkowo namiot nam się połamał, więc pałąk.
Pękł jeden pałąk, pałąk, pękł.
Tak, więc było bardzo nieciekawie. Wstaliśmy też o 4 rano, żeby nikt nas w tym lasku nie znalazł, żeby nikomu nie przyszło do głowy, żeby nas tam przeganiać, więc sami się przegoniliśmy szybko. Spaliśmy tam niecałe 4 godziny, podjechaliśmy potem znowu pod jeziorko, pod te Grüner See. Tam się okazało, że za toaletami 3 namioty były rozbite.
No, masakra, co?
Teoretycznie nie można było się tam rozbijać, a praktycznie 3 namioty były tam rozbite. No to my tam już czekaliśmy przy toaletach, żeby z nich skorzystać. A pamiętam, że też przyjechała pani o 5 rano i zaczęła te toalety sprzątać i w ogóle ja byłam w szoku, że w Austrii serio tak dbają o czystość i porządek, że kobieta o 5 rano przyjeżdża i naprawdę szoruje, bo ta pani nawet myła drzwi, wszystko tak na blask, na błysk.
No dobrze, że okien w twoim namiocie nie umyła, bo nie miałabyś co robić na kempingu kolejnego dnia.
<laughs> Tak, to prawda. Tutaj Daniel się śmieje, bo tego samego dnia pojechaliśmy niedaleko na kemping, no i tam poznaliśmy takich nowych znajomych, Jennifer i Nuno. No i oni, kiedy nas poznali, bardzo śmieli się z tego, że ja w naszym namiocie myłam okna i nie mogli zrozumieć, dlaczego ja to robię. I ja im wtedy zaczęłam tłumaczyć, że przecież to jest nasz dom, musimy od niego dbać, śpimy tutaj codziennie, więc no jak nie myć okien w namiocie? I nie mogli tego zrozumieć.
<laughs> No, teraz mamy namiot bez okien, więc tyle, tyle lepiej.
Ale za to podłoga jest do mycia. <laughs>
<laughs> No dobra, no dobra. Podłoga jest do mycia w namiocie, tak. A może jakiś najlepszy nocleg na dziko, bo jak ja sobie myślę o takich jednak fajniejszych noclegach, gdzie bąki nie gryzą, gdzie dziki nie śpiewają, bo pamiętasz, jak kiedyś na Green Velo dzik podszedł nam pod namiot?
Tak, i on w ogóle chyba z 2 godziny tam siedział pod tym namiotem, chrumkał nam 2 godziny, nie chciał odejść od nas.
Chrumkał.
No i też szukaliśmy sposobów, ale już o tych sposobach to może lepiej nie mówić na głos, tylko w jakimś mniejszym gronie. <laughs>
Tak. Oczywiście w mniejszym gronie, dlatego, że mamy nadzieję, że ten podcast dotrze do jak największej ilości osób, a to wszystko może się stać tylko dzięki Wam, więc tutaj już z tego miejsca chcielibyśmy Was poprosić o jakiegoś kciuka w górę i komentarz. Oczywiście, jeżeli chcecie, to napiszcie proszę, czy Wy nocujecie na dziko, czy jednak wolicie kemping, czy może kwatery. Dajcie nam znać, z chęcią pogadamy.
No i jeżeli macie jakiś pomysł na jakieś nagranie, coś Was szczególnie interesuje, chcielibyście, żebyśmy o czymś szczególnie opowiedzieli, to też napiszcie w komentarzu. Myślę, że Coś tam uda się razem wymyślić.
Tak. Siedzimy razem przy ognisku i wspominamy sobie te fajne noclegi na dziko. I ja chciałbym przypomnieć ci nocleg. To było w chorwackiej Istrii, gdzie rozbiliśmy się w tej opuszczonej, tak mi się wydaje, bazie wojskowej. Pamiętasz, były takie fortyfikacje różne nad brzegiem Adriatyku. No, dla mnie to było jakieś spełnienie marzeń. W ogóle jak pojechaliśmy, wiesz, ja chłop z Mazur, z wioski niedaleko ruskiej granicy, pojechałem rowerem nad chorwacką Istrię i budzę się w namiocie nad Adriatykiem. No w ogóle coś wspaniałego, jeszcze ta pogoda, ta woda, no bajka.
To prawda, ja myślę, że te noclegi w Chorwacji nad morzem były jednymi z ładniejszych, ale ja tutaj wspominam sobie noclegi takie związane z ludźmi. A chodzi mi tutaj na przykład o nocleg w nie swoim namiocie. Pamiętasz?
No, chodziłaś po nie swoich namiotach?
Spałam w nie swoich namiotach. Nie wiem, czy kojarzysz ten nocleg.
Oczywiście, że kojarzę, masz na myśli Czechy.
Dokładnie tak. Mam na myśli Czechy, gdzie dojechaliśmy wieczorem do jakiegoś baru, bo ogólnie w Czechach jest coś takiego, że oni mają więcej barów niż sklepów.
Wspaniały kraj.
Wspaniały kraj. Zamiast sklepów mają bary. My dojechaliśmy do jakiejś miejscowości, chcieliśmy kupić wodę i jakąś bułkę. Okazało się, że tu sklepu nie ma, ale jest za to bar, więc zajechaliśmy tam. Chcieliśmy kupić coś do jedzenia, pan miał jakieś piwko, w ogóle wyszli, zaczęli się interesować, skąd my jedziemy, dokąd jedziemy. No i tak wywiązała się jakaś dłuższa rozmowa, chwilę z nimi posiedzieliśmy, dłuższą chwilę posiedzieliśmy chyba do 23. No zaczęli pytać, gdzie będziemy nocować, no to mówimy, że gdzieś tam pojedziemy sobie w krzoki i będziemy spać. No co jedna pani, która tam siedziała, mówi: nie, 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 mówi, chodźcie do mnie, ja mam ogród, ja mam w ogrodzie namiot, prześpicie się w tym namiocie, zaraz będzie padało i tak dalej, chodź, chodź. No i ja poszłam z panią zobaczyć namiot.
Zostawiłaś mnie!
Stawiałam cię na pastwę losu z obcymi mężczyznami, ale poradziłeś sobie dobrze. Całe szczęście pani pokazała mi ten namiot. Namiot był w ogóle super, był duży, miał taki gruby materac, taki materac, wszyscy go kojarzą, koloru niebieskiego, bardzo...
Pompowany on był, prawda?
Tak, tak. I to był bardzo miły nocleg, ponieważ ci ludzie byli, no biedni byli, nie byli coś bogaci, a bardzo dużo ciepła nam dali i no naprawdę był to jeden z takich miłych noclegów, kiedy ludzie się otwierali na nas i otwierali swoje domy na nas.
No, a pamiętasz, jak byliśmy w Austrii znowuż i nocowaliśmy na wpół dziko w ogrodzie właścicielki pubu znowuż, właścicielki, która miała basen i dała nam w ogóle do skorzystania z całego parteru w swoim domu. No też bajka. Ja pamiętam, jak rozbiliśmy ten namiot przy basenie, No ale to taki wpół dziki nocleg, daleko od natury, ale blisko ludzi.
A pamiętasz ten nocleg, kiedy rozbiliśmy się na takiej na wpół wyschniętej rzece we Włoszech? I ta rzeka w ogóle była bardzo kamienista, woda była tylko gdzieniegdzie w takich jakby kałużach. No i tam w ogóle było super, bo sobie wieczorem oglądaliśmy gwiazdy, było tak pięknie.
To było niedaleko jeziora Garda.
Tak. I rano jak wstaliśmy, byliśmy jeszcze w namiocie, usłyszeliśmy, jak przyjeżdżają jakieś samochody. I co tam się wydarzyło dalej, pamiętasz?
No co się wydarzyło? W sensie, że sprawdzałem, czy poziom wody rośnie?
Nie!
A co?
Chodzi mi o te trzy ciężarówki, co przyjechały.
Nie pamiętam. Opowiedz.
Nie pamiętasz tego? No to było tak, że spaliśmy...
A to nie było nad jeziorem Garda, to masz na myśli ten...
No ja mówię, to było we Włoszech, ale nie wiem.
To przy rzece tej, która była... A, no tak, ale ja skojarzyłem o to z innym noclegiem. Tak, no przyjechały te ciężarówki i tam panowie zaczęli wyciągać wszystkie rzeczy. Ja wyszedłem, myślałem, że w ogóle wiesz, że jakaś policja przyjechała, czy inny grom. To się okazało, że to impreza będzie. I zbudowali na szybko namiot na środku tej wyschniętej rzeki. No i w tym namiocie mieli same, same fajne rzeczy, bo mieli agregaty z prądem i mieli kilka łóżka polowe, kegi z piwem.
Łóżka polowe,
No,
lodówki. W ogóle my pamiętam, że my myśleliśmy w pierwszej chwili, że ta restauracja tam jest stawiana i ty zapytałeś tego pana, przepraszam, że to jakaś restauracja będzie, a on tak spojrzał na ciebie i mówi, nie, nie, no z kolegami na weekend przyjechaliśmy.
jak się bawić, to po włosku.
<laughs> Tak, ale wracając do tego noclegu, o którym mówiłeś nad jeziorem Garda, to też pamiętam, że właśnie był fajny nocleg, ale trochę niebezpieczny.
No niebezpieczny, niebezpieczny, bo złamaliśmy niestety jedną z naszych zasad, żeby nigdy nie rozbijać namiotów w korycie rzeki, ale o tych zasadach jeszcze za chwilkę powiemy, no ale jeżeli już rozbijemy ten namiot w korycie rzeki, no to pamiętajcie, żeby sprawdzać poziom wody.
Tak, a najlepiej czym? Patykiem. Tak jak to robił Daniel. Pamiętam jak dziś, ja się bałam tam spać. Daniel mówi spokojnie, nie martw się, wsadzę patyk w tą wodę, będę co pół godziny wychodził i sprawdzał, jeżeli poziom wody się podniesie, to uciekamy stąd. I nie do końca jestem przekonana teraz, czy ty wstawałeś co te pół godziny i sprawdzałeś.
O, moja droga, co chwilę sprawdzałem, czy patyk mokry.
<laughs> I był?
<laughs> Na szczęście nie. I poziom wody utrzymał się do końca nocy ten sam. No ale już wspomnieliśmy o naszych zasadach w sprawie poszukiwania noclegów na dziko. No i ja tutaj chciałbym powiedzieć, że naszą taką pierwszą zasadą, którą się kierujemy, to jest to, że szukając tego noclegu, staramy się znaleźć takie miejsce, z którego my nie widzimy nikogo innego. To znaczy, wiecie, wychodzimy z założenia, że jeżeli my kogoś widzimy, kogoś albo jakiś dom, w którym pali się światło, no to ten ktoś może też zobaczyć i nas. Więc szukamy miejsc bezpiecznych, właśnie bez nikogo w pobliżu.
Tak, bez nikogo w pobliżu i bez obecnych zwierząt. I tutaj chodzi nam o ślady, czyli jak szukamy miejsca, to sprawdzamy, czy na ziemi nie ma śladów zwierzaków, bo jak są ślady zwierzaków, no to one pewnie tej nocy przyjdą.
A ja pamiętam, jak <laughs> to co wspomnieliśmy z tym dzikiem, co przyszedł do nas pod namiot, jak przyjechaliśmy do tego miejsca, tam było rzeczywiście, pamiętasz, tam były ślady w ogóle tak jakby wyryte po dzikach, a ja powiedziałem do ciebie, daj spokój, to młody las, tu nic nie przyjdzie.
Podstawowy błąd noclegu na dziko. Tak, a wtedy przyszedł sobie ten pan dzik.
<laughs>
No, ale jakby to jest bardzo ważne, że sprawdzić te ślady, no bo ogólnie nocując na dziko, jakby pamiętajcie, że nocujemy w domach dzikich zwierząt i żeby im nie przeszkadzać, nie uprzykrzać życia, no to starajmy się unikać tych takich miejsc, gdzie one sobie spokojnie żyją.
Tak, i unikajmy też miejsc niebezpiecznych, a mam tu na myśli w tym przypadku miejsca w lesie, niedaleko jakichś spróchniałych drzew, albo w ogóle rozbijania namiotu przy drzewach w czasie burzy chociażby. To nie jest zbyt dobry pomysł i drzewa nie do końca dodają się z błyskawicami i rozbitym namiotem poniżej, więc uważajcie na ten błąd, który my też kiedyś popełniliśmy, ale to nieświadomie, bo wcale burzy miało nie być.
Tak, i ja myślę, że tu jeszcze warto wspomnieć i jest to bardzo, bardzo ważne, że nocując na dziko i zawożąc coś do tego swojego noclegu na dziko, pamiętajcie, że wszystkie, wszystkie, naprawdę wszystkie śmieci musicie wywieźć. Nic po was nie może zostać. Chociaż nie, jedna rzecz może zostać, czyli jaka, Daniel?
O, tutaj do odpowiedzi zostałem wywołany. Moim zdaniem w ogóle to nie jest ustawione, jest to sucha plama. <laughs>
<laughs> Czyli sucha plama po namiocie. I to jest naprawdę ważne. Zabierajcie śmieci, ponieważ jeżeli chcecie korzystać z przyrody, z natury, to zostawiajcie po sobie po prostu porządek.
Tak, jeżeli widzicie gdzieś loverowych takich jak my, którzy jadą z śmieciami pod ręką, czasem nawet kilka, kilkanaście kilometrów, no to musicie wiedzieć, że to dlatego, że spaliśmy na dziko i zabraliśmy ze sobą śmieci. A to chyba dobrze. Tak. A jak już rozbijamy ten namiot i mamy miejsce, no to my proponujemy, abyśmy chociaż spróbowali rozbić się od strony, która jest otwarta od wschodu słońca. Wiecie, o co chodzi, bo jeżeli jesteśmy w trakcie wyprawy rowerowej, no to musimy się liczyć z tym, że z rana namiot prawdopodobnie będzie cały mokry. Mam tu na myśli rosę, która oczywiście szybko z niego zejdzie, jeżeli będzie świeciło na namiot słońce, więc od wschodu zdecydowanie lepiej niż od zachodu. Mamy ten plus, że rosa szybciej wyschnie, no i też samo wyjście z namiotu jest bardziej przyjemne, gdy wychodzi się na słońce. A co ciekawe, w ogóle zauważyłem, że ten wschód słońca jest często, tylko później to słońce zachodzi. To jest jakaś magia wschodu słońca, mam takie wrażenie, przynajmniej podczas naszych wypraw rowerowych.
Tak, to myślę, że jest bardzo ważne, bo zaufajcie mi, rano jak namiot jest mokry i pakuje się go do mokrego worka, a potem wieczorem się mokry namiot rozwija, to jest nic przyjemnego.
Ola! Co z rowerem?
A co z rowerem? Kurczę! No tutaj jeżeli chodzi o rower, to kiedyś mieliśmy takie ciche marzenie, że będziemy mieć taki namiot, że będziemy chować rower do środka. No to się nie udało, no bo ciężko jest schować dwa rowery do środka. A więc wymyśliliśmy sobie tak, że te rowery przywiązujemy do naszego namiotu poprzez jakieś linki, do tego dodajemy jakieś rzeczy, które hałasują i w ten sposób zabezpieczamy nasz rower przed kradzieżą.
No tak, ale te rowery, co najważniejsze, są jeszcze ze sobą spięte. Więc jeżeli ktoś chciałby te rowery sobie wynieść, no to tak bez hałasu tego nie zrobi. Oczywiście jeżeli nocujemy gdzieś w lesie, gdzie są drzewa, czy mamy w okolicy jakiś metalowy słup, no to możemy przypiąć rowery do tego słupu, do tego drzewa i rzeczywiście może być to bardziej bezpieczne. Dużo leży w głowie. Słyszeliśmy o ludziach, którzy przywiązują sobie rower do nogi, <laughs> jakby to miało im cokolwiek pomóc.
Ja bym się chyba nie wyspała, bo ja tak trochę nogami ruszam poprzez sen.
<laughs> Byś się co chwilę budziła, bo myślała, że ktoś rowery kradnie.
Może tak być.
No i też oczywiście kiedyś myśleliśmy sobie, żeby zabezpieczać rower przed warunkami atmosferycznymi, wiecie, jakąś płachtą na byka, która byłaby zarzucana właśnie na ten namiot, ale to też na dłuższą metę się nie sprawdza. Znowuż mamy tu temat rosy, mokrego i to się nie dodaje trochę.
No jakby to jest też kolejna część bagażu, no ale o bagażu innym razem. Teraz wracamy do noclegów.
Tak, no i co ważne jeszcze moim zdaniem to taka nasza wskazówka, jak my w ogóle szukamy tego miejsca na nocleg, na dziko, bo oczywiście chociaż jesteśmy niezależni, jesteśmy wolni, czujemy tą samodzielność i wielkie poczucie wolności, no to musimy chociaż trochę ten nocleg zaplanować. No nie rzucamy się w 100% na żywioł, sprawdzamy chwilę wcześniej. Myślę, że jeżeli to jest lato, około godziny 18, planujemy, ile jeszcze będziemy jechać, jak długo, ile kilometrów, w jakim promieniu musimy znaleźć nocleg. No i szukamy po pierwsze na mapie kawałka zielonej przestrzeni. Super, jeżeli ta zielona przestrzeń dodaje się z niebieską przestrzenią, mam tu na myśli jakieś jezioro czy rzekę, bo zawsze jest przyjemniej, nawet jeżeli nie chcemy do końca się wykąpać, bo jezioro jest stawkiem śmierdzącym, no to zawsze jakoś przyjemniej jest rozbić się w takim miejscu.
O tak.
No oczywiście fajnie, jeżeli na Google Maps widoku satelity nie widzimy jakichś zabudowań dookoła, bo to też daje nam taką spokojną głowę, że nikt nie przyjdzie. A jak wiemy, do nas często ktoś przychodzi, niejednokrotnie ktoś przechodził się z psem na spacer akurat niedalekiej odległości naszego namiotu i udawał, że nas nie widzi, a my go widzieliśmy, więc on też nas widział i z pewnością już tylko planował, żeby chłopaków ze wsi zebrać, wziąć ze stodoły sztachety i przyjść nas zaciukać.
Ja myślę, że przede wszystkim nie można mieć takiego myślenia, <laughs> jak Daniel teraz przedstawił, bo to nie pomoże ci w noclegu na dziko, a wręcz przeciwnie, nastawić jeszcze bardziej negatywnie, choć nie ukrywam, że ja często też sobie piszę gdzieś tam w głowie takie czarne scenariusze, że zasypiamy i rano się nie obudzimy, bo ktoś nas w nocy tam nieprzyjemnie potraktuje. A to wszystko przez to, że Daniel bardzo dużo kryminalnych podcastów słucha przed snem. <laughs>
<laughs> Tak, tak. No, a co jeszcze na koniec ważnego, to to, że warto też sprawdzić prawo, jakie obowiązuje w danym kraju, do którego się wybieramy, bo może być małe zaskoczenie, jeżeli ktoś zapuka do twojego namiotu z mandatem w ręku i skonfiskuje twoje rowery, bo nie będziesz w stanie zapłacić za ten mandat.
No nie ukrywajmy też, że krajów, gdzie nocowanie na dziko jest legalne, to jest niewiele.
Uderzajmy w Skandynawię, uderzajmy chyba do Rumunii. Coraz więcej tych państw jest, w których można spać na dziko, nocować na dziko, ale mówimy o tutaj noclegu, wiecie, że rozbijamy namiot wieczorem, no i zbieramy się z rana. My tak zawsze robimy, rozbijamy ten namiot gdzieś około 22, a zbieramy się ze wschodem słońca. Co za tym idzie, to rzeczywiście jest tylko nocleg na dziko, a nie biwakowanie kilkudniowe. Wiecie, czasem jest tak, że ludzie biwakują, siedzą w jednym miejscu, jak na dzikiej plaży nad Bugiem, gdzie widzieliśmy kampery, które miały rozstawione dookoła parawany i było widać, że oni rzeczywiście tam są już kilka dni, jak nie kilka tygodni i to jest już troszeczkę słabe.
Tak, no bo też często jak szukamy noclegów na dziko, to na mapach pokazują nam się dzikie plaże. Nie kierujcie się tym, bo te dzikie plaże nie do końca są dzikie, a wręcz przeciwnie, są zaludnione bardzo, bardzo mocno.
No i to chyba były te najważniejsze tematy, które chcielibyśmy dzisiaj poruszyć. Myślę, że te około pół godziny z loverowymi na początek wystarczy. Jeżeli macie jakieś pytania, to zostawcie je w komentarzach. Zrobimy taką małą dogrywkę podczas kolejnego odcinku, bo myślę, że będzie, bo myślę, że nawet fajnie nam się rozmawia, a jesteśmy około w oko, bo mamy jeden mikrofon, niby łapie wszystko dookoła, ale żeby chociaż ta jakość była jakkolwiek znośna, musimy być blisko i patrzymy na siebie w swoje oczy przez te 28 minut. Nie pamiętam, kiedy tak długo patrzyłem ci w oczy.
Ja również nie pamiętam, kiedy byłam tak blisko, że aż widziałam każdy włosek na twoim łuku brwiowym.
No bo nie na czole.
<laughs> <laughs> Tak.
I tym pozytywnym akcentem łysych ludzi <laughs> chciałbym was pozdrowić, życzyć wam może już wesołych świąt, bo nie wiem, czy będzie nowy podcast przed świętami, więc życzymy wam wesołych świąt, wszystkiego dobrego, samych dobroci,
<laughs> Zdrówka, spokoju, radości, miłości, dużo przekręconych kilometrów
więcej z górki niż pod górkę.
i oby nam się.
Tak jest. I zapraszamy Was na nowy sezon, który pojawia się systematycznie na naszym kanale, czyli Rowerem przez drugą RP.
<laughs>
Wyprawa do kraju, który już nie istnieje.
No i oczywiście, jeżeli chcecie powrócić wspomnieniami do naszych poprzednich wypraw, to zapraszamy na Eurobajkę albo na Green Velo. Myślę, że te filmiki też dadzą Wam jakiegoś fajnego kopniaka do działania.
A jeżeli podoba Wam się to, co robimy i chcielibyście dorzucić swoją cegiełkę do naszych projektów, no to w opisie znajdziecie link do Patronite'a. Tyle z naszej strony. Zakończmy to naszym wspaniałym hasłem, które wykrzyczymy przy naszym wspólnym rowerowym ognisku.
<laughs> Loverowi, jedźmy razem!
Jedźmy razem! Do usłyszenia!
Do zobaczenia, hej!